W imieniu Europejskiej Platformy Recyklingu witam Was na warsztatach Mody na recykling w Pabianicach. Jako pedagog wiem, jak ważne jest takie przygotowanie lekcji, aby zainteresować nią dzieci. Dlatego dzisiaj poznamy nie tylko teorię o prawidłowym postępowaniu z elektroodpadami i opakowaniami, ale przejdziemy też do praktycznego ich wykorzystania. Do dzieła!
Cieszymy się, że możemy uczestniczyć w tym projekcie. W tym roku oczywiście elektroodpady, ale także do elektroodpadów doszły opakowania. Będziemy robić niesamowite rzeczy, będziemy zwracać uwagę na to, że wszystko, co zostało wytworzone przez człowieka, musi znaleźć swoje drugie życie. Dziękujemy, że jesteście z nami.